Sponsorem programu jest Politechnika Rzeszowska. Budujemy przyszłość.
Sponsorem programu jest Leroy Merlin w Centrum Handlowym Krasne koło Rzeszowa. Dla domu z pomysłem.
Na przełomie lat 50. i 60. na rzeszowskiej Baranówce zaczęło rozwijać się budownictwo indywidualne domków jednorodzinnych. W tym samym czasie od strony ówczesnej Alei Bolesława Bieruta, dzisiaj generała Leopolda Okulickiego, rozpoczęto budowę nowej dzielnicy mieszkaniowej.
Wtedy narodziła się myśl, żeby spróbować na tym terenie, oprócz budowy szkół, przedszkoli i żłobków, znaleźć miejsce na realizację kościoła. Oczywiście w tym czasie realizacja kościołów była raczej trudnym przedsięwzięciem. Wszyscy robili co można, jeśli chodzi o władzę, żeby nie dopuścić do takich realizacji.
W 1972 roku jedna z mieszkanek domu przy ulicy Łabędziej ofiarowała budynek gospodarczy na urządzenie kaplicy. Nie na długo.
Kaplicę otwarto, po czym przyjechała milicja i kaplicę rozwaliła.
Następne miejsce, w którym urządzono kaplicę, znalazło się na pobliskiej ulicy Jastrzębiej. 14 października 1974 roku została ona poświęcona przez księdza Józefa Sondeja, proboszcza parafii Chrystusa Króla. Kaplica stała się zalążkiem parafii Matki Bożej Różańcowej. Została ona erygowana 2 lata później.
Ksiądz to poświęcił w imieniu biskupa Tokarczuka, który bardzo popierał budowę takich nielegalnych kościołów i funkcjonowało to dość długo. A proboszczem tej parafii wkrótce mianowany został ksiądz Kapusta, który się sprawdził jako dobry organizator, taki bardzo człowiek energiczny i który chciał dużo zrobić.
Rozpoczęły się poszukiwania miejsca na wybudowanie kościoła parafialnego. Taki teren znaleziono przy ulicy Orlej. Działka, która należała do parafii, była bardzo wąska, a wykupienie dodatkowego gruntu z marnym skutkiem utrudniała miejscowa służba bezpieczeństwa.
Projekt zlecono młodemu architektowi, niedawno po studiach, ale który już miał bardzo duże osiągnięcia i twórcze, i organizacyjne.
Był nim Romuald Loegler, urodzony w Sokołowie Małopolskim, absolwent pierwszego liceum ogólnokształcącego w Rzeszowie i Wydziału Architektury Politechniki Krakowskiej.
Romuald Loegler w 1977 roku wraz z architektami Jackiem Czekajem i Markiem Piotrowskim zaprojektował kościół Błogosławionej Jadwigi w Krakowie.
Otóż jak wygląda ten kościół, który on tutaj sobie wymyślił w tym miejscu? Otóż postawił sobie kościół, który jest dość prostym kościołem. To znaczy jest to taka geometryczna forma. On jest, że tak powiem, miłośnikiem kwadratu i sześcianu i bardzo często realizuje obiekty, które się do tych form prostych architektonicznie bardzo ściśle odnoszą. Kostka sześcianu to jest właśnie główna bryła naszego kościoła. Zestawiona, skontrastowana z długim, niższym znacznie budynkiem, który mieści całe zaplecze parafialne, łącznie z zapleczem kulturalno-parafialnym. To wszystko jest zawsze bardzo u niego rozbudowane, bardzo dobrze funkcjonuje.
Budowa kościoła Matki Bożej Różańcowej przebiegała etapami. Pracę rozpoczęto w 1983 roku, jeszcze w czasie trwania stanu wojennego.
Romek Loegler narzekał bardzo na księdza Kapustę, który był takim dość apodyktycznym w rozwiązywaniu tego kościoła. To znaczy on przyjmował projekt jako gotowy, po czym w czasie realizacji wprowadzał do niego zmiany. Mówi, to nie będzie tak, tylko będzie tak, to nie będzie tutaj, tylko będzie tutaj. I te jego manipulacje troszkę Romka denerwowały. Ale no Boże Święty, widocznie Pan Bóg dyktował księdzu, jak to ma być, żeby było lepiej niż było zaprojektowane.
W 1987 roku oddano do użytku kościół dolny. 2 lata później ukończono stan surowy świątyni wraz z zapleczem, z wybudowaną obok plebanią i salami katechetycznymi. Jeszcze w tym samym roku, w październiku, odbyła się uroczystość poświęcenia, którego dokonał biskup Ignacy Tokarczuk.
Przez szereg lat ten kościół był właściwie niezbyt atrakcyjny we wnętrzu. Był bardzo skromnie wyposażony, jeśli chodzi o stronę, że tak powiem, artystyczno-plastyczną. I kiedy po śmierci księdza Kapusty nastał tutaj nowy proboszcz, on postawił się za cel zrobić porządek z tym wnętrzem. I znalazł w Krakowie pracownię architekta wnętrz po Akademii Sztuk Pięknych Krakowskiej, który się nazywał Kauczyński, i jemu zlecił opracowanie projektu ukształtowania wnętrza.
Wnętrze tego kościoła zostało zaprojektowane przez artystę plastyka, architekta wnętrz Macieja Kauczyńskiego, który skończył Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie w 1967 roku.
Maciej Kauczyński ma w swoim dorobku ponad 900 projektów witraży, które zostały zrealizowane w Polsce, ale także m.in. we Włoszech, Norwegii i Kazachstanie.
Na czym polegała koncepcja tego wnętrza kościelnego tutaj? Otóż po pierwsze, on dobrze odczytał intencje autora projektu architektonicznego, to znaczy Romka Loeglera, który pomyślał sobie ten kościół jako wielkie, jednoprzestrzenne wnętrze, nie podzielone żadnymi wewnętrznymi słupami, filarami. Po prostu była to wielka hala, w której grać miały w przestrzeni poszczególne elementy wystroju architektonicznego.
To, co skupia wchodzących do tej świątyni, to postać Matki Bożej Różańcowej z dzieciątkiem Jezus na ręku. Matka Boża trzyma także w ręku różaniec. Jest to pamiątka, dar Ojca Świętego Jana Pawła II. Figura Matki Bożej umieszczona jest w glorii z róż w ścianie ołtarzowej na tle witrażu, który także eksponuje poprzez rysunek abstrakcyjny róże i kwiaty w otoczeniu właśnie Matki Bożej. Świątynia nasza wypełniona jest przepięknym malowidłem witraży. Sześć witraży, które znajdują się po prawej stronie w nawie naszej świątyni, najkrócej mówiąc, przedstawiają kult Matki Bożej Różańcowej. Tak jak całe wnętrze od strony plastycznej projektowane jest przez pana Kauczyńskiego z Krakowa, witraże zostały wykonane w najstarszej chyba pracowni polskiej rodziny Paczków z Krakowa, z Podgórza.
Jest to firma, która wykonywała również witraże dla bardzo wielu znaczących realizacji u nas w Polsce, dla kilku katedr w różnych miastach, również w Przemyślu, i wykonywała bardzo znane witraże, które się mieszczą w kościele Franciszkanów w Krakowie, na przykład Wyspiańskiego. Więc to jest też taka znakomita realizacja, która ma, że tak powiem, no, sławę światową.
W naszej świątyni znajduje się jeszcze właśnie Golgota, krzyż z wizerunkiem Chrystusa w agonii. Jest to kopia cudownej figury z Limpia z Hiszpanii, przedstawiająca Chrystusa w agonii na krzyżu, kiedy wypowiada Chrystus słowa: Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego.
To też jest bardzo interesująco skomponowana rzeźba. Jest przedstawiona, jak to zwykle bywa, na tle panoramy. Przy czym zwykle ta panorama przedstawia Górę Oliwną w Jerozolimie. Natomiast nasza panorama przedstawia budowlę Rzeszowa.
Rzeczą nie tylko zauważenia, ale godną podkreślenia jest droga krzyżowa wykonana w naszej świątyni. Jest to mozaika. Materiał do mozaiki pochodzi z Włoch, spod Wenecji, z miasteczka starożytnego Spilimbergo. Tam jest produkowana. Te obrazy, które widzimy, budowane są z kamyczków o wymiarach centymetr na pół centymetra. Oczywiście w ostatnim czasie to, co wieńczy wystrój kościoła, zostały wybudowane organy. Te organy są organami koncertowymi, 43-głosowe. Jest zdolny młody organista, który bardzo często, przynajmniej raz czy dwa razy w miesiącu po mszach świętych w niedzielę odgrywa utwór klasyczny, organowy i cieszę się, że właśnie bardzo dużo ludzi zostaje w ławkach po mszy świętej, żeby tych utworów organowych słuchać.
Trzeba powiedzieć, że realizacja wnętrza tego kościoła została powierzona znakomitym autorom i znakomitym wykonawcom. Jest to po prostu świetna realizacja.
W 1994 roku Maciej Kauczyński za całość realizacji sakralnych na świecie otrzymał od papieża Jana Pawła II Order Rycerski Świętego Sylwestra. To wyróżnienie przyznawane jest osobom świeckim za zasługi na rzecz pontyfikatu, a także za wybitne osiągnięcia w dziedzinie nauki i sztuki.
Sponsorem programu jest Politechnika Rzeszowska. Budujemy przyszłość.
Sponsorem programu jest Leroy Merlin w centrum handlowym Krasne koło Rzeszowa. Dla domu z pomysłem.